Patrz. Co ty gadasz? Masz rybę?
Tak. A weź tak ty zrób, pochodź. Jest.
Jest?
Witam was w pierwszym odcinku na moim kanale nowym, razem z Jakubem tutaj. Odkryliśmy magiczne jezioro, gdzie same biorą szczupaki, same wyskakują na brzeg. I więc oglądajcie. Idziemy właśnie drogą prowadzącą do oczyszczalni ścieków.
Nie, zjebałeś. Trzeba pójść tu, bo będziesz regulować.
Weź ty mi nie mów, jak ja mam nagrywać.
Bo zaraz to rozwalę tę kamerę.
Będziesz biurową rejestrację, stajesz tu i...
Idziemy właśnie drogą prowadzącą do oczyszczalni ścieków.
Trochę się cykam.
Idziemy tak jak niegdyś, kiedyś na moim TikToku jest. Przecież był konkurs na poduszkę silnika. To była właśnie stąd.
Myślimy, że to jest poduszka silnika.
Idziemy znowu w to miejsce, tym razem przygotowani. Pokaż oręż.
Mamy oręż.
<laughs> Planujemy sobie wyciąć kawałek przejścia i żeby wrócić tu kiedyś z bellyboatami. A na razie jesteśmy tu w samych woderach. Zobaczymy, jak to będzie. Jak byliśmy tu pierwszy raz, to się wydawało dalej. Jakbyśmy szli z pół godziny.
Czekaj.
Co, puścić cię pierwszego?
Trzymaj moją wędkę.
Ho, ho.
Ej, drugi brzeg, zobacz, jest fajny.
Tam.
No. Na geoportalu widziałem, że tak jest. Oho, już wchodzi.
Jest głęboko.
Tak? Bobry, nie bobry.
Bo dosłownie patrz, patrz ile zamoczyło mi nogi i ja mogłem se kopnąć pod brzeg.
No ja wiem.
Tam jest miejsce. To spróbujmy się przejrzeć na tamten brzeg.
To woda, o kurde.
Widzisz?
Zejdź z tego.
Tak.
Patrz, jak się ziemia.
O to mi chodzi, patrz.
No.
To wszystko jest podmyte. Cofamy się.
<laughs> Zaraz.
Torfowiska. Dwóch młodych, przystojnych wędkarzy zginęło w torfowiskach.
Weź, tak nie mów.
Że przystojnych?
Nie przystojny tak. Zginąłem.
No, to jest takie błoto.
Tego jeziorka by się dało. No patrz, to jest ten. Na tym jeziorku by się dało ale z brzegu połowić, nie z tego. To by było można sobie zaparkować. Wejdzie na wodę. O, coś zostało?
Tak.
Wyłaź tam.
Już tam mamy kawałek sosnowego lasu. Wygląda obiecująco.
Patrz, mi swędzą ręce całe.
O, tu już jest.
Tu już jest fajnie.
Możesz coś złamać, kręcić, to jest...
Jesteśmy na drugim brzegu.
Na drugim
Oho. Bagno.
Miękko.
Miał kurwa.
Ty, ale tutaj ja mogę stać i
O kurwa. Są tu ryby. Jakaś wydra dorwała coś.
Ono? Olej śmierdzi. Stary, ja bym tu rzucił wędkę.
No to tu możemy rzucać. Na takim jeziorze to ja z live'y bym popływał. Kurwa zbadać, nie? Czy coś.
Co ty gadasz? Masz rybę?
Tak. Nie, nie wiem, czy to nie jest.
Jest. Duży?
Nie wiem. Czuć go, ale jest szczupaczek.
No wyciągaj go tak, się cofnij trochę do tyłu, żebyś miał.
Tak, go jakby wholuje na brzeg.
Nie mam podbiera, no to zresztą z podbierakiem to cię.
Cześć, maluchu. O kurwa, jaki ciemny.
Ale ciemny i gruby.
Ale opłacało się tyle leść.
No.
Jest to jakaś koleżanka metrowa?
34 na pewno. 50.
50, tak, no. To co? Co na haku, to w plecaku. O ja leć. Trzymaj się tam. Poszedł.
Nie widać. Ej, weź, kurwa, pod nami to tak się rusza.
Właśnie widzę. Powiem tak.
Ja mam też tego szybko.
Warto było.
No.
<laughs>
Dobrze, piąteczka.
Najgorzej, że to wszystko to jest takie torfowisko, takie dno. Nie wiadomo, czy to wpadnę do wody po pas, czy po szyję. Nieważne, ważne, że ryby są. Z podbierakiem musiałbyś długim tu podejść, bo tam ustaniesz przy brzegu, już się zapadasz, to niebezpieczne.
Tak, nie, to bez sensu podbierak. No.
Dlatego też te ryby wyciągam tak o, bo jakbyśmy podeszli pod sam brzeg, to by się nam pod nogami zarwał. Uprzedzając komentarze głupich ekspertów, czemu nie mamy podbieraka. Nie mamy podbieraka, bo nie spodziewaliśmy się, że tu coś złowimy, bądźmy szczerzy.
Ale fajnie leci ten.
Ale i tak byśmy go raczej tu nie używali tak.
Chodzi się, czuję każdy twój ruch, nie?
A weź tak ty zrób, pochodź. Jest.
Jest? Jakiś chyba większy, co?
Tak.
Nie wierzę.
Przepraszam cię, przepraszam Jakubie.
Nie no, jest to niesamowite, nie?
Jest to niesamowite.
To jest duże coś, to jest większe.
Coś większego, bo trochę szczupak.
Ale ma łeb. Ale ma łeb.
Czekaj, o co? Nie, nie idź tam, nie idź tam, ja go wyholuję.
Dobra, możesz go podnieść. O kurwa, fajny. Ale druga sztuka. <laughs> O, cholercia.
Kiedy ostatni raz na jednym wyjściu zrobiłeś dwa szczupaki?
Wczoraj. Jeden większy od drugiego.
57, 8? O, patrz, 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 ja widzę jak tutaj trochę do ten.
55. 57. Nie, tu trzeba z bellyboatem, nie? Nagrywasz to w ogóle?
To też.
Cicho, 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 to już się wytnie. Dobra, leć do domu. Poszedł.
Gratuluję ci.
O właśnie. <laughs> Ja przepraszam, przepraszam cię.
Nie no, ja się cieszę, że tu są kurwa ryby.
I patrz, dwie wymiarowe.
Ja nie widzę potencjału na tej miejscówce.
Niech on coś złowi. Panie Boże, jednego chociaż, małego, małego. My tak na to jeziorko się czailiśmy już od dłuższego czasu. Nawet nie doszliśmy do brzegu porządnie. I mówiliśmy, no jesienią pójdziemy, bo to szczupaki będą brać jesienią, mniej będzie trawy, wszystkiego i nie poszliśmy koniec końców. A wczoraj siedzieliśmy z Harasiem na Discordzie i jak to mamy w zwyczaju, przeglądamy geoportal w poszukiwaniu właśnie jezior. Pomyśleliśmy, żeby tu wrócić i o, się opłacało. Jesteśmy po wszystkim. Wypad zaliczam jako udany, mimo że Haraś nic nie złowił.
Ale jest udane, no bo sprawdziliśmy nowe miejsce.
Jest udany. Bo my nie jesteśmy toksyczni, my się cieszymy swoimi rybami nawzajem. Ja się cieszę, że my w ogóle tam doszliśmy.
O.
Bieda piszczy.
No to było pierwsze wyzwanie, które mieliśmy zrealizować, to sprawdzić, czy da się w ogóle tam rzucić wędką.
No.
A jak okazało, że się da.
Także dziękuję za obejrzenie. Do następnego. Bye. Tam będzie metr. Trochę bardziej w lewo.